Hej, cześć, witajcie, jestem Pandorama. Dzisiaj zapraszam Was na kolejny odcinek budowy Brindleton Bay, a dzisiaj robimy kwiaciarnię. Tak jak Wam mówiłam, na razie zostajemy trochę w tej takiej bardziej miejskiej części miasteczka naszego i tutaj będziemy mieli kilka takich biznesów, znaczy dwa, trzy biznesy łącznie, bo oczywiście restaurację, mamy dzisiaj tą kwiaciarnię z biblioteką i, znaczy z księgarnią, może bardziej nie z biblioteką, i jeszcze będziemy mieć jeden taki zestaw biznesów obok, no i oczywiście tam jeszcze na tym dużym coś. Cieszę się bardzo, że tak licznie odpowiedzieliście na moje pytania w poprzednim odcinku i że jednak ten pomysł z rodzinkami jest dobrym pomysłem. I powiem Wam, że ogólnie po tym jak ten odcinek z tamtego tygodnia wyszedł, ja w piątek właśnie wszystko tam poczytałam od Was i w ogóle i powiem Wam, że po prostu spłynęła na mnie inspiracja, bo rozplanowałam calutkie miasto, założyłam Tumblra, który jeszcze, tak jak Wam mówiłam w odcinku z Glimmerbrook, jeszcze chwilę zajmie, myślę. No i pierwsze pewnie wyląduje tam Glimmerbrook. W każdym razie właśnie będzie Tumblr, na którym będzie można pobrać zapis z grą, znaczy zapis gry z rodzinkami, z domkami, jak wszystko skończymy. I będzie można, myślę, że pobrać zapis z Glimmerbrook, ale to też jak ja go dokończę ogólnie. Naprawdę bardzo się cieszę, że tak licznie odpowiedzieliście, że byliście też tak zainteresowani, bo dzięki temu właśnie w tamtym piątek narysowałam chyba 9 albo 10 budynków. Powymyślałam historię, tak że praktycznie większość rodzinek mam jakby taką historię dopisaną do domów konkretnych. Jeszcze parę simów myślę, że się pojawi, bo gdzieś tutaj jeszcze modyfikuję cały czas te pomysły, ale mam już taką bazę do praktycznie wszystkiego poza dużymi buildami. Mam rozrysowaną całą tą tutaj dzielnicę, z czego jedna działka się leciutko zmieni, już teraz to widzę, bo wpadłam na jeszcze inny pomysł, znaczy jakby wpadłam na rozwinięcie tego pomysłu, który już tam mam w zeszycie. Nie rozrysowałam tych dwóch willi z tej dzielnicy takiej nad wodą. Nie rozrysowałam jeszcze latarni, znaczy tego miejsca, gdzie jest latarnia. Myślę, że zostaniemy przy czymś takim jak latarnia, tam tylko jakby będzie po mojemu oczywiście i dajcie znać właśnie z tym, bo z tym mam problem, bo ja bym tam, znaczy tam powinnam zrobić oczywiście muzeum, ale się zastanawiam, czy nie zrobić na przykład restauracji, więc dajcie znać, czy wolicie właśnie typowo muzeum, czy wolicie na przykład też tam w tej dolnej części, tej miejskiej, czy chcecie klub, jakiego typu ma być to do końca parcela, no bo park na pewno będzie, to już Wam mówiłam, park będzie taki dość obszerny, 40 na 30 w tej części, gdzie jest ta stodoła. Nie wiem, bo powiem Wam szczerze, że ja na przykład z tych bibliotek, siłowni nie korzystam za bardzo. I jakby zastanawiam się, jak zrobić jakąś taką hybrydę tego wszystkiego, że byłaby, no może Siłowni to tutaj faktycznie nie za bardzo jest gdzie, chociaż tak naprawdę może być zawarta w parku i to nie robi żadnej różnicy tak naprawdę. Tu mi właśnie brakuje tego strójki takiego otwartego miasta, że tam macie na przykład, nie wiem, dwie, trzy działki małe obok siebie, ale to wygląda jak jedna działka. No a tu jest ten problem, że no jakby muszę jakoś nazwać tą działkę konkretnie. Od razu mówię też, że wszystkie biznesy są z domami, także jak tłumaczyłam, to się robi tak, że kupujecie sobie działkę gdzieś, kupujecie ten sklep konkretny, czy właśnie restaurację, czy klinikę i po prostu przenosicie się i tam trzymacie się, tam siedzicie na tej działce. Ja tak często grałam i to jest w miarę, powiem to wam tak, mi to nigdy nie przeszkadzało, jak grałam, a przynajmniej nie miałam tych ekranów ładowania. Jeżeli jakiś sim mi, nie wiem, wracał do domu, to wracał na tamtą działkę, to po prostu przenosiłam, znaczy na przykład dzieci, no nie, to przenosiłam je po prostu z powrotem na to. I myślę, że to nie jest jakiś taki, nie uważam tego za jakiś taki wielki problem. Ale nie wiem, dajcie znać. Ogólnie jestem naprawdę podjarana tym wszystkim i powiem wam tak, że zrobię całe miasto z simami, z czego jakby jedna simka konkretna w jednym miejscu będzie taką ruchomą, bo stwierdziłam, że z jednej strony zabudowałam wszystkie działki i zamieszkałam, jakby pomysł mój zawiera wszystkie domki z historią i z rodziną, ale myślę, że jedna będzie taka historia jakby nowego sima, czy coś w tym stylu, którą spokojnie będziecie mogli zamienić na swoją. Tak myślę, że tak będzie najsprawiedliwiej, może tak to nazwijmy. Chociaż z drugiej strony będziecie mogli też i powyprowadzać kogoś i tak dalej, i też sobie, czy nawet pograć moimi simami. Kto wie, może się wam będzie miło i ciekawie wprowadzić właśnie w taką rozgrywkę nową. Z tym też możecie dać znać, czy jest bardzo ważny ten jeden pusty domek, czy to nie jest jakiś taki problem, jakby wszystko było od A do Z. Wiecie, że ja lubię mieć wszystko, wszystko, wszystko zaplanowane. Ale powiem wam, że naprawdę od tamtego piątku ta seria nabrała jeszcze innego sensu, jeszcze nowego jakby powera. Do tego ten Tumblr, więc tam też wyrzucę właśnie całe miasto, porobić te zdjęcia, wszystko poprzygotowywać. I tak jak mówiłam, Tumblr będzie po angielsku. Może będę dodawała faktycznie jakieś takie skróty po polsku, ale raczej będę się starała po angielsku to robić, żeby właśnie dotrzeć do większego grona ludzi, jakby którzy nie korzystają z mojego, znaczy nie korzystają, nie widzą mojego YouTube'a. Ale w końcu przechodząc do budowli, mamy kwiaciarnię z, nie wiem, taką księgarnią, bo stwierdziłam, że sama kwiaciarnia to trochę zmuła, a ogólnie to jest domek dla rodzinki takiej starszej, z dzieckiem i z kotem małym. Ogólnie jest, myślę, że przygotowana tak, że idealna będzie dla właśnie jakiejś takiej florystki, która robi swoje wyroby i wystawia je na oczywiście sprzedaż. Na samym dole, na parterze mamy właśnie sklep. Sklep oczywiście jest z łazienką, mamy też taki jakby gabinet. Tam od gabinetu jest boczne wejście pod schodami na górę jakby.
Bo schody na górę, czyli na tą część mieszkalną, są oddzielnie od sklepu, obok jakby. Jeszcze na parterze mamy taki krótki, wąski fragment, gdzie mamy tą stację do robienia kompozycji kwiatowych i mamy taką fajną szklarnię zaokrągloną lekko, gdzie mamy posadzone kwiatki i na zewnątrz jest jeszcze też taki kawałek ogródka, gdzie można sobie te kwiatki posadzić. Także na spokojnie możemy sobie i produkcję mieć, i wszystko naraz. Także myślę, że to jest takie dość ciekawe, ale też z drugiej strony nie zawsze mamy kwiaty świeże, więc myślę, że ten dodatkowy efekt z tą biblioteką, czy to tam bardziej księgarnią, tak też jest fajny. Jakieś książki tam są poustawiane do sprzedaży. Mamy też taki kącik, gdzie może sobie kot wskoczyć i przy okazji może sobie sim posiedzieć i poczytać. Bo stwierdziłam, że to jest takie rodzinne miasteczko, więc i taki rodzinny kącik tam, czemu nie? Dlaczego nie można sobie przyjść i sobie poczytać? Myślę, że akurat właściciele tego sklepu są tacy, że pozwalają na coś takiego. Na zewnątrz jeszcze mamy oczywiście samochód i łódkę. Myślałam, że będzie fajnie wyglądać. Ta łódka też na tych palach stojąca bardzo fajnie wygląda, że oni sobie ją zabierają i gdzieś sobie jadą popływać. Jeżeli chodzi właśnie o tą część mieszkalną, mamy wejście na górze. Wchodzimy od razu do takiego korytarzyka, mamy kawałek taki pseudo jadalni, salon, kuchnię. Wszystko w miarę oddzielone od siebie, także nie ma jakiegoś takiego przenikania strasznego aż. I schody mamy też na górę. Za schodami mamy łazienkę od przodu budynku, a od tyłu budynku mamy pokój taki rodziców. W tym wypadku już Wam zdradzę, że dziadków, właścicieli właśnie tej dolnego biznesu, a na górze mamy na strychu takim dobudówkę jakby z pokojem bardziej takiego dziecka, nastolatki niż toddlera, chociaż zmieściłoby się i dla toddlera, ale stwierdziłam, że to będzie taki pokój bardziej właśnie dziecko, nastolatka i jest tam też miejsce dla kotka. Myślę, że umieściłam tam wszystko ogólnie. Jestem prawie pewna, że umieściłam wszystko, ale ogólnie mega mi się podoba cały jakby wygląd tego domku. Ja się ogólnie inspirowałam tymi domkami, robienie tych domków inspirowało mnie głównie to, co mamy tam naokoło. I tu gdzieś w oddali z takim zamysłem też był domek i tak samo te obok też będą z zamysłem, chyba naprzeciwko tamtego jest taki domek z zamysłem, który będzie. A zamysł tego domku jest tam po lewej, tak mi się wydaje, żeby były takie w miarę podobne. Po prostu fajnie wyglądało i stwierdziłam, że właśnie tu biznes ten na dole. Połączyłam kilka w ogóle pomysłów w jeden i wyszło cudownie. Jestem bardzo zadowolona z tego. Fakt, że bardzo dużo też poświęciłam czasu na dekorowanie, ale myślę, że ostateczny efekt był na pewno tego wart. Także dajcie znać, jak Wam się podoba pierwszy nieodgrzewany kotlet z Brindleton Bay. Myślę, że te moje następne pomysły będą o tyle lepsze, że właśnie one już są totalnie po moim nowym, znaczy w moim nowym stylu, w moim nowym myśleniu. Także mam nadzieję, że Wam się naprawdę spodobają, bo ja jestem jak Jak na jakby rozpoczęcie, bo nagrałam sobie dwa na razie domki, z czego ten drugi i tak pojawi się później dużo, bo na razie jakby nie mam na niego weny, mam wenę właśnie na dwa jeszcze domki stąd, bo w ogóle myślę, że w następnych tygodniach będziecie mieli jeszcze dwie rzeczy stąd, tylko nie wiem, czy restaurację, czy drugi biznes, ale myślę, że chyba sobie tak przerzucam i na razie zrobimy restaurację, bo ona jest lekko mniejsza i potem ten biznes, bo ten biznes jest na takiej samej działce oczywiście jak restauracja, chyba nawet na większej lekko, ale tylko lekko, ale sam domek jest dużo większy. Jeżeli chodzi o ten klub, co tam jest, to jeszcze ja jeszcze się nad nim zastanowię, bo tam mam ogólny zamysł, ale nie jestem go jeszcze pewna. A potem przejdziemy właśnie do tych takich bardziej domkowych spraw, myślę. Chociaż powiem wam, że naprawdę ta część biznesowa mnie strasznie jara i bardzo się cieszę zrobienia jej. Potem właśnie chyba przejdziemy nad wodę tam. Zrobimy sobie te dwie mniejsze działki, potem myślę, że zrobimy sobie domy na tej trzeciej i potem przerzucimy się na ten klub, na tę willę i na park, czyli na takie największe przedsięwzięcia pod względem przede wszystkim działkowym, przez co też na pewno dekoracyjnie będzie to bardzo problematyczne, bo wiecie, że ja lubię mieć wszystko dopracowane, dopasowane, każdy krzaczek, każda rzecz, każda pierdółka, także dlatego zostawiam to na sam koniec sobie. Ale nie przedłużając, bo peplam i peplam, dajcie znać, jak wam się podoba, dajcie znać też na te wszystkie pytania, które wam zadałam. Naprawdę ta seria będzie moją ulubioną i wiem, że ona jest bez modów, ale widzę, że bardzo chętnie ją oglądacie, także nie będę się ograniczać z nią. Zobaczymy, może za jakiś tydzień, znaczy nie, że za jakiś tydzień, tylko w jakimś tygodniu może sobie podgonimy więcej tych odcinków. Zobaczymy, jak będzie. Bo mówię, że ta dekoracja najgorzej, najwięcej mi zajmuje. Więc co jest hitem teraz, mam w każdym tygodniu serie, które, wszystkie serie, każdy dzień praktycznie to są serie, które muszę bardzo mocno dopracowywać. Bo i ta seria zodiakalna, i seria z Glimmerbrook, która się na razie skończy. Właśnie dajcie znać dalej, jeszcze chcę wiedzieć od was, jakie miasto kolejne poza Newcrest i Windenburgiem, bo do tych na pewno się nie zabiorę na razie, nie oszukujmy się, na razie się za nie nie zabiorę. Znaczy Newcrest to w ogóle nie chcę się zabierać, także nie będę się nawet maltretować tym. Może dla odmiany tą wierzbową zatoczkę później zrobię? Dajcie znać, no bo wierzbowa zatoczka byłaby o tyle fajna, że ona jest taka podstawowa, jest w podstawowej grze i tak dalej. Chociaż z drugiej strony to będzie druga taka bardzo, bardzo aż za bardzo seria, no jak to się nazywa, sielska. Więc myślę, że Strangerville zrobimy ogólnie. Strangerville będzie w takim, nie że właśnie tylko modernistycznym, ale właśnie tam będzie głównie modernizm kontra taki klasyk lekki. Trochę wiktoriański, trochę kolonialny. I może Oazę Zdrój jak skończę ten, bo Strangerville dość szybko pójdzie ze względu na to, że ja tam już dwie rzeczy mam. Bo zostawiłabym tą przyczepę, co mamy, i zostawiłabym ten Tą restaurację we wraku samolotu, co mamy. A przerobiłabym resztę. Co tam jest tak naprawdę? Poza tym są chyba 3 działki tam jeszcze na dole i 4 działki tam na wzgórzu. To tego byłoby mało. Ale wiem, że dużo z Was jest ciekawa tego modernu, który jest jakby moim takim, powiedzmy, podstawowym, jeżeli chodzi o tworzenie brył, to podstawowym takim moim stylem, moją umiejętnością i może chcielibyście Oazę Zdrój, bo właśnie ta wierzbowa, ona by była fajna, ale, i tu jest ale, ale byłaby bardzo zbliżona do Brindleton Bay, nie byłaby właśnie wiejsko-sielska, tylko taka klasyczno-sielska. A ile można robić klasycznych buildów? Bo tutaj typowe takie amerykańskie rodzinne domki by były i tak dalej. A może ta Oaza Zdrój, bo to jest taka oaza modernistyczności i tam taka hiszpańska część trochę bardziej. Kurczę, naprawdę, dajcie znać. Ale mówię, zaczniemy chyba od tego Strangerville, bo pisaliście, że nie głupi pomysł. Gdzieś tam może w trakcie nawet, czy jakieś wampiry tam przerobię tą Forgotten Hollow, bo ono jest też malutkie. Ale tutaj jakoś dużo mniej mnie to kręci, bo jednak z tych takich magicznych, mrocznych to wolę jednak Glimmerbrook dużo bardziej. Ale miało być krótko i miałam nie przedłużać, a przedłużam, <laughs> także dajcie znać, jeżeli Wam się podobało, dajcie łapkę w górę, jeżeli lubicie tego typu content, zapraszam do subskrypcji kanału. Widzimy się w komentarzach, socjalki w opisie jak zawsze. Jeżeli chodzi o rozpiski tygodnia, karta społeczności, zawsze polecam kartę społeczności, a na tą chwilę się żegnam, do usłyszenia i pa pa!